Oj!
Brew.
Z tej strony Cielaczek i witam was w kolejnym filmie z FIFA. I w tym odcinku grupa B, grupa D. Nie? No, lepiej wypaść nie mogło. Oczywiście, jeśli wam się filmik spodoba, to pamiętamcie, łapeczka w górę, sub z dzwonkiem. Lecimy po 300 subów. I chciałbym spróbować do końca marca wbić 300 subów. Myślę, że się uda, skoro ostatnio w tym tygodniu dostaliśmy ponad 100 nowych subskrybentów. Za co wam ogromnie dziękuję. Więc teraz polećmy do końca marca po 300 subów. O, co jest? What? O, zrobimy shuffling. Zastanówmy się. Czy zostanie nam Dania, Tunezja czy Australia? Cyk. Nikt. To jest bodajże skład z pierwszego meczu Francuzów. Jak grali z Australią. Ale cóż. Ta rzecz, czy Francja wygra. Według was wygra Mistrzostwa Świata. No i mamy tutaj skład. Lecimy. No i Walijczycy już atakują. Tutaj muszą uważać Francuzi, bo jest tutaj zagranie do Robertsa. Wrzutka na Wilsona. Piłka odbija się od słupka i obrońca wybija. Prosto pod nogi Dembele. Ousmane Dembele. Ousmane Dembele. Ależ on chciał z loba zrobić jak Abu Bakar. Tchouaméni. I Oliver Giroud. Ale broni tutaj Ward. I Koundé obok. Ale była jednak interwencja bramkarza, więc będzie rzut rożny. I piłka znów w rękach walijskiego bramkarza. Zobaczmy, czy Walijczycy potrafią odpowiedzieć na te dwa rzuty rożne. Roberts, Roberts, Roberts nie złapał piłki James. Nie dostał Mbappé właśnie tutaj w jego stronę.
Sprytnie teraz Koundé. Giroud do Dembele. I teraz Walia zaczyna. Oj, teraz szybki strata przez Dembele. Teraz Mbappé. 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 Allen. Teraz to Jamesa. Brawo Pavard. Uwaga, James do Bale'a i jest już 1-0. Ależ teraz zaskoczyli. Kurde. I szybkie wznowienie. Bale. Oj, oj, tu nie może być, tu nie powinno być karnego. Ousmane Dembele wbiega już tutaj Mbappé, ależ na spalonym. Czemu ta piłka w ogóle poturlała? Ona miała w górę lecieć. Muszą zaskoczyć tutaj Francuzi. Ale teraz Walia na 2-0. Nie. Coś czuję. Chyba że teraz będzie 2-0. Nie, Lloris. Dembele. Koniec. Oj, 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 oj. Pierwszy mecz, porażka. Japonia potrafi zaskakiwać. Ogólnie drugi mecz chyba gram z Japonią. W tej kolejce. Nie wiem, chyba w grupie B albo w grupie C była. Mieliśmy Japonię. Japan w jakiejś tam grupie. Pavard minął tutaj Nagatomo. Benjamin Pavard, Mbappé. I tak to się zaczyna. Piąta minuta. Kylian Mbappé. Ładnie dośrodkowanie Pavarda. A i tutaj cały czas Shibasaki. O, już 1-0. O, świetnie, 1-1 już jest. To nieźle. Giroud. Rabiot. O, Mekambe. A, Giroud. Giroud.
I Giroud. Dembele nie ma, główkowali Japończycy. O, będzie szansa dla Kyliana Mbappé. I co, koniec pierwszej połowy? Jeszcze tutaj Japończycy powinni coś zrobić, ale nie, to jest koniec pierwszej połowy. Tu obie drużyny muszą wygrać, muszą zdobyć prowadzenie, żeby mieć szansę jeszcze na awansowanie. Czy naprawdę musiało mi wywalić nagrywanie w trakcie trwania tego meczu? No kurde. Fragment z Japonii, meczu z Japonii, był nagrany tylko dotąd, kiedy kliknąłem pieprzoną pauzę. Dobra, to trudno. Pokażę wam tylko, ile wygraliśmy. Pokażę wam ino, że wygraliśmy 3-2. Tyle samo co Walia. Dobra, ja mam nadzieję, że tak się już nie będzie już, tak? Że tak się nie zdarzy. Pewnie zdarzy się kilka razy jeszcze. I wróćmy i szybko zagrajmy szybko mecz z Hiszpanią. Ze Szwajcarią, przepraszam. Dobra, mój skład. Skład Szwajcarów. Oj, tutaj Giroud za Mbappé. Nie było. Ogólnie zrobiłem ten trzy zmiany. Puściłem Pogbę, Comana i Nkunku. Pogba, Coman i Nkunku pojawili się. Zamiast za Pavarda, Tchouaméniego oraz kurde, to Rabiota. I Varane. Gol. Chris, Rafael Varane. 1-0. Jak ja uwielbiam robić rzuty rożne. Nigdy tego nie mówiłem, ale zawsze lubiłem robić rzuty rożne. Może tutaj wpaść. Jeszcze Mbappé na spalonym. Coś na spalonym. Nie będzie. No i nie będzie. A taką ładną bramkę nożyk by miał. Takie nożyczki się odpaliły.
Chyba że teraz Mbappé i jeszcze z Griezmannem. Olivier Giroud i Dembele. Ależ to nie mogło wpaść. No i właśnie Giroud schodzi. Ależ teraz, oj, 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 to może być groźnie. To może być groźnie. Zuber, Zuber. I teraz Mbappé. Kylian Mbappé, jego szybkość Geparda. Mbappé, Mbappé. Ale broni. Broni Sommer. Co zrobił Mbappé? Czerwone krzyże. Atakują czerwone krzyże. Embolo. I tylko 1-0. To musiał być awans. I proszę, proszę, gramy z Katarem. I już jest 1-0 dla Francuzów w piątej minucie. To jest chyba druga osoba, która strzela w piątej minucie. Antoine Griezmann. Ładnie. Czy on w każdym meczu musi tracić piłkę? I przez to przegrywają. Oj, będzie karny. Nie. Na szczęście nie. Coman, czterech graczy Francji i nie trafił Antoine Griezmann. Dembele, Dembele, i do Giroud. Kolejna centra, tym razem a będzie out dla trójkolorowych. Nikogo tam nie było jednak niestety. On cały czas ma dużo sił. I Olivier Giroud z daleka. Giroud. Nkunku. Tchouaméni. Mbappé. Mbappé. Oj, jest tak. Nie mówię karny. No nie. Aj, na szczęście, no i w mur, na szczęście. No cóż.
Dobra, pokonajmy tych Anglików. Szansa Anglia. Lecimy. Lecimy.
Offside.
Ajajajaj, dobrze. Mogłeś tam polecić Mbappé. O. Może teraz. Może teraz. I Lucas Digne. I jest. Jest 1-0. Tak jak mówiłem. Kolejna bramka z rzutu rożnego. Oj, oj, oj. No i druga połowa, standardowo. Nasz oponent zaczyna. I strzał. O nie, nie, nie. Brawo. Nie. Mbappe, no czemu nie strzeli? No czemu nie dośrodkowałeś? Nie, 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 nie. I czy będzie miał asystę? Tak. Tak, 2-0. Jest. To ten, a ten zabrał dziewiątkę. Rabiot 3-0. Jest po wszystkim. Miałem rację, mówiąc, że w Anglii się pojadą z domu. Tak jest. Półfinał. Ciekawe, z kim zagrają. Z Niemcami, czy może Brazylią? Jednak z Brazylią. No i teraz kolejny pojedynek gigantów. Fra, Bra. W sumie dwóch klubowych koleżków, bo jest Marquinhos i Pogba. Teraz strzelał Pogba i Giroud, Mbappé i broni Alisson. Jeszcze nie koniec. Jeszcze Dembele, Mbappé na spalonym. I Dembele. Dembele, Dembele. Dembele jest. 1-0.
Oj. Oj. I kto zaczyna drugą połowę? Oczywiście, że oponent. Dembele, oj, tam był Pogba. Dembele. Dembele faulowany. Nie faulowany, no jak zwykle. I Pogba. O! Przywilej korzyści. Żółta kartka. Ktoś został ukarany żółtą kartką. Czy to był Alex Telles? Zobaczymy. I jeszcze Olivier Giroud. I koniec. I koniec. No i Francja w finale.
Finał Mistrzostw Świata. Francja, Hiszpania. Kto wygra?
Będzie w końcu jakaś grupa, która pokona grupę A, Holandię, i wygra ten finał. Mbappé, Dembele, Dembele, Giroud. Nie. Pablo Sarabia, Pablo Sarabia. Oj!
Brew.
Co to się Jakim? No jak? Loris, ty kurwa. Bo teraz No, Griezmann nie trafił. Nie wierzę, nie wierzę w ciebie, Loris. Ach. Mbappé. Jest. Jest. Jest gol Kylian Mbappé, brawo. Coman i jest. 2-0. Szybkie 2-0. Mbappé. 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 Ale ej, ale kopać ale Erika Garcia już nie musisz kopać. I co? I koniec. Koniec. Tak. Jest Grupa A spadła w finale. Grupa B dotarła do 1/8. Grupa C to był chyba bodajże półfinał bądź finał. Ale grupa D i Francja. Francją udało się. Udało się odzyskać pół. Udało się odzyskać finał, wygrać finał, zdobyć puchar. Szkoda, że Lloris jakimś cudem tego sambuja trafił. Miał farta, że Giroud i Mbappé zdobyli bramkę. No 1 na 1-1, drugi na 2-1. I tak Francja wygrała. A ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, to pamiętajcie, to wiecie, co możecie zostawić. Oczywiście, że łapkę, no, napisać w komentarzu. Nie, w sumie nie musicie nic, nie piszcie nic w komentarzu. Nie musicie. Ale łapkę w górę jest, możecie. Polecam zostawić. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa.